Właśnie skończyłem nagrywać podsumowanie Game Festu na gry wideo i chyba zacznę od tego, że ja jestem w szoku, bo nie wiem, jak można zmarnować tyle czasu odbiorców i nie zaliczyć po drodze żadnej refleksji. Ja się w takich materiałach na gry wideo dosyć mocno hamuję, bo mimo wszystko występuję tam w imieniu redakcji i pod tym względem był to chyba jeden z najcięższych materiałów, jakie zrobiłem, bo bardzo mi trudno traktować ten pokaz na poważnie. Summer Game Fest i wszystko, co mu towarzyszyło, to jest jakaś porażka. I pomijając już szczegóły zawartości tych paneli, to jest idealny dowód na to, w jakim stanie faktycznie jest ta branża. I to na serio wielu płaszczyznach. Bo co innego mam myśleć, jeżeli na E3 Keanu Reeves zapowiadał mi Cyberpunka, a tutaj dostaliśmy 3 dni paneli, na których z 5 najważniejszych wydawców dostaliśmy jednego. I wydaje mi się, że nawet na początku można już wysnuć pewien wniosek, bo pomijając media i graczy, to wydawcy tych prezentacji nie potrzebują. Ubisoftu tam praktycznie nie było, bo oni mieli dwie gry, z czego jedna jest outsourcowanym IP, a druga to Anno. Electronic Arts też ten pokaz w sumie olało, chociaż z nimi to kwestia jest inna i o tym powiem później. CDP to już w ogóle pokazał Wiedźmina na innym pokazie tydzień wcześniej, co pewnie było motywowane współpracą z Epiciem. Sony postanowiło, że skompromituje się na własnych warunkach i zrobi State of Playa, aby na swoim pokazie nic nie pokazać. I to nie jest tak, że oni coś odkładają, bo w tym roku to już zostało tylko Tokyo Game Show, PlayStation Showcase i Game Awardsy, z czego wydaje mi się, że podobną skalę to osiągną w sumie tylko te ostatnie. I to nam pokazuje bardzo ważną rzecz. Era takich pokazów się kończy. Kiedy E3 upadło przez lockdown i deweloperzy albo zaczęli robić własne panele, albo częściej wrzucać trailery do internetu bez jakiejkolwiek zapowiedzi, to po prostu pokazali, że to nie jest jakkolwiek potrzebne. Bo po co wam takie pokazy, jeśli przy ogłoszeniu jakiegokolwiek dużego tytułu i tak robi się kampanię marketingową, która względem wyników pewnie jest nawet tańsza od tych pokazów, bo wedle portalu Esquire coś takiego kosztuje 1 000 000 złotych za minutę czasu ekranowego. Więc jako deweloper stajesz przed wyborem: albo bulisz te pieniądze, aby twoja gra została zakopana w stosie innych zwiastunów, albo wydajesz ją sam i nie dostosowujesz się do żadnych warunków finansowych i terminów, które wymuszają takie pokazy. I tak zrobiła Bethesda, po prostu wydając remaster Obliviona bez żadnej szerszej zapowiedzi i sprzedając miliony kopii, nawet mimo zawarcia tytułu w Game Passie. Bo jeżeli gra jest duża, a już na pewno jest dobra, to i tak się każdy o niej dowie. I to też udowadnia Balatro, Schedule One, Ekspedycja czy wszystkie inne hity, które zawitały na naszych sprzętach na przestrzeni ostatnich lat. Nawet najlepszy marketing nie wyratuje słabej gry, a z kolei dobrych tytułów, które spełniają oczekiwania graczy, nie trzeba ratować. Ważne jest jednak to, że kiedy E3 pojawiło się w 95 roku, to sytuacja była zgoła inna, bo przez najbliższych 20 lat nie było nawet jak przepychać tych premier do szerszej publiki. Myślę, że dopiero w połowie poprzedniej dekady zaczął się okres, gdy wrzucanie zwiastunów do neta mogło wystarczyć, aby taki tytuł sprzedać. Dlatego teraz ta era się po prostu kończy. Takie pokazy to jest artefakt przeszłości, który jest sympatyczny, ale za drogi w porównaniu do innych możliwości. I wspomniałem tu o Ubisoftie i EA, bo ich przypadek jest dużo ciekawszy. Otóż oni premier po prostu nie mają.
EA ma zapowiedziane dwie gry sportowe, Star Warsy i Plants vs. Zombies. I to na telefony. Oni w sumie już dosyć mocno pogrzebali swoje plany na samym rozbiegu, bo przez porażkę Veilguarda raczej prędko nowego Mass Effecta nie zobaczymy, a w międzyczasie anulowano jeszcze Titanfalla 3 i z drugiej strony chyba to dobrze, patrząc na to, że miał być to extraction shooter, a ta formuła moim zdaniem absolutnie nie pasuje do tej marki. Dlatego też EA wolało się skupić na rozwoju dobrze funkcjonującego Apexa, który niedługo może jednak napotkać problem, bo z roku na rok Battle Royale są coraz mniej popularne. Sony posiada pewne nadchodzące premiery, ale nie radzi sobie z ich promocją, regularnie plując graczom w czoło. Chociażby publikując zapowiedź zapowiedzi gameplayu do Ghost of Yotei na ostatnim State of Playu i nie pokazując niczego z Wolverina. Gry AAA są w okropnym stanie i ta prezentacja dobrze to ukazuje, bo jedyna duża gra, jaka się na niej pokazała, to jest nowy Resident, który mimo wszystko operuje w pewnej niszy, bo to jest mimo wszystko survival horror. Był też oczywiście nowy COD, ale po pierwsze znalazł się on na pokazie Xboxa, który swoją drogą był świetny, ale ponownie pokazał, że to Summer Game Fest potrzebuje Microsoftu, a nie na odwrót. A po drugie zdziwiłbym się, jakby tego koda tam nie było. Inną sprawą jest to, że ta prezentacja Xboxa to udowodniła już zupełnie coś innego, bo ona pokazała, że Sony całkowicie wywaliło się w tej generacji, bo minęło 5 lat od premiery konsoli, a PS5 dalej nie ma żadnego system sellera. Upadek Ubisoftu jest na mediach społecznościowych obwieszczany, tak myślę, <laughs> 3 razy dziennie i ja się absolutnie nie dziwię, bo Ubisoft nie ma w swoim zanadrzu absolutnie niczego. Po tym jak oni zaniedbali swoje wszystkie IP, to ja nawet nie wiem, co oni mogliby opublikować. Gry wysokobudżetowe zdają się już przechodzić do lamusa i można by pomyśleć, że to dobrze, bo zostawia to miejsce na rynku dla gier niezależnych, ale deweloperzy indie po prostu nie potrafią tego wykorzystać. Z grami indie to już w ogóle jest tak, że jak ktoś wspomni o ich jakości, to od razu pojawiają się głosy z przykładami anegdotycznymi. No przecież rok temu dostaliśmy Balatro, a teraz wyszło Schedule One, no przecież rynek ma się świetnie, jest w co grać, tylko marudzicie. I w sumie to bym się nawet częściowo zgodził, bo obecnie ogrywam prawie same indyki. Nabiłem już 60 godzin w Ultrakillu, o którym odcinek pojawi się pewnie niedługo. Na streamach ogrywam wybitny horror, czyli Voices of the Void, gdzie kosmici, których karmię krewetkami, potem robią na mnie pranki. Nie wiem, sprawdzę. O kurwa! Dobra. O kurwa! Co? Ja pierdolę! Co? Ja... Nie rób mi tak nigdy, kurwa, więcej! Z kolei na koniec dnia składam i biję ludzi rurkami z metalu w Anuryzmie 4. I też mógłbym powiedzieć, że ten rynek ma się świetnie, ale tylko jeśli zamknę oczy i nie wyjrzę ponad wąskie grono tytułów, które aktualnie ogrywam. Obraz gier indie, jaki klaruje się z tych pokazów, po prostu woła o pomstę do nieba. W pewnym momencie chyba ktoś zapomniał o tym, że gry niezależne pozwalają na eksperymenty i zamiast tego dostajemy ciągłe kalki tego samego. To już się robi żałosne, bo na jedną perełkę pokroju wydanego 8 lat temu Hollow Knighta dostajemy dziesiątki klonów pokroju Nine Sols, czy nawet gier z tego pokazu, czyli Mio Memories in Orbit i Constance. Ja zagrałem w demko Mio na Steamie i ta gra ma ogromny potencjał, ale z jakiegoś powodu woli bawić się w powielanie koncepcji zamiast ich rozwijanie. To jest bardzo popularna sytuacja, gdzie na jeden hit mamy setki kopii, jak to było chociażby z Vampire Survivors. Z drugiej strony można powiedzieć, że tworzy to gatunki. Tak jak Rogue stworzył roguelike'i, a Metroid i Castlevania stworzyły Metroidvanie. Sęk w tym, że z drugiej strony te gry biorą, ale nic od siebie nie dają. Dziwi mnie to, że nie dostaliśmy jeszcze 40 klonów Balatro, chociaż może są jeszcze w produkcji. Ewentualnie mamy też inne trendy, czyli tak zwane cozy gierki, które już absolutnie nie mają gameplayu i w sumie to bym nawet zbytnio o nich nie mówił, gdyby nie to, że te prezentacje były nimi absolutnie zasrane. Mam wrażenie, że jeszcze w poprzedniej dekadzie dostawaliśmy rocznie przynajmniej jednego indyka, który w jakiś sposób potrafił zredefiniować gatunek, no na przykład Super Meat Boy, Fez, Binding of Isaac, Hollow Knight, Outer Wilds, czy nawet Stardew Valley, które potrafiło stworzyć cozy gierkę, która to dla odmiany zawierała nawet jakkolwiek angażujący gameplay. Całościowo na rynku istnieje absolutny przesyt tytułów, które niczego od siebie nie dodają, powielając znane schematy, a twórcy gier indie boją się eksperymentować, mimo funkcjonowania w branży, która ich za te eksperymenty niczym nie kara. Kolejnym moim wnioskiem było to, że pod względem trailerów poszliśmy w jakimś ogromnie dziwnym kierunku. Rozumiem ideę teasowania cinematikami gry pokroju Death Stranding, bo to jest gra oparta na kinowych scenkach i fabule, a odkrywanie elementów gameplayowych na drodze zaskakiwania gracza to jest taka, no powiedzmy, że podstawa tej gry, ale przesadą było pokazanie kilkuminutowego renderu z gry o Tron. Popatrzcie teraz na ten zwiastun i powiedzcie mi, z jakiego gatunku jest ta gra. Dam wam chwilę. Otóż jest to RTS. Robicie trailer gierki i nie pokazujecie w nim gierki. Przecież to jest przeciwieństwo tego, jak powinien wyglądać zwiastun gry komputerowej. A jak nie macie gameplayu, bo gra nie jest gotowa, no to nie przychodźcie na pokaz. Myślę, że tak z połowa zwiastunów to były właśnie takie scenki, gdzie ktoś chyba zapomniał, że nie robi filmów, tylko gry komputerowe. Trailer nowego koda nawet nie sugeruje, że on jest kodem. Jakbym tego nie obejrzał do ostatniej sekundy, to bym pomyślał, że zapowiedzieli nowego Quantum Breaka. W sumie to możecie dać znać, czy was coś takiego hypuje, bo ponownie są gry, przy których to ma sens, jak chociażby w przypadku God of War'a czy Wiedźmina, bo my znamy te postaci i nawet z takiego cinematika da się coś ciekawego wyciągnąć i o czymś porozmawiać, chociażby o fabule czy settingu rozgrywki, ale o połowie tych zwiastunów to się nawet nie da debatować, bo w nich nie ma żadnych informacji. I wydaje mi się, że ta prezentacja to jest po prostu sygnał, aby bić na alarm. To całe święto graczy zamieniło się w absolutnie rozciągnięty pokaz, o którym nawet nie mogę powiedzieć zbyt wiele złego ze strony organizacyjnej, bo Geoff Keighley wykonał znakomitą robotę i zrobił co mógł, aby stworzyć jak najlepsze widowisko. Mi jest go nawet szkoda za to, że on i jego organizacja dostaną rykoszetem za to, jak wszystko ostatecznie wyszło. Niestety jest on zależny od premier, których po prostu nie ma. Obecnie żyjemy w czasach, gdzie jesteśmy skazani na to, aby modlić się o kolejną ekspedycję czy Balatro, Czyli gry nisko lub średnio budżetowe, które porozstawiają ludzi po kątach i pokażą twórcom, jak się robi gry komputerowe, ponownie udowadniając, że w tej branży nie chodzi o powielanie schematów, a o wywracanie ich do góry nogami. Kiedy na gry wideo zostaję postawiony przed zadaniem, aby stworzyć kolejny materiał z podsumowaniem premier miesiąca, to jestem w zwyczajnym potrzasku, bo nie mam o czym na tych filmach mówić. Trzeba wtedy gadać o remake'ach, reedycjach albo kolejnych taśmowych produkcjach i nawet tych jest coraz mniej. Przy tym wszystkim Sony pozwoliło sobie na to, aby przez swoją pasywność i niekompetencję Xbox zaczął z nimi wygrywać wygasającą już w sumie wojnę konsol, mimo tego, że w sumie pod pewnym względem to oni się poddali na początku tej generacji, wydając swój sprzęt jako najtańszą możliwą opcję, aby kupić Game Passa. Tylko co z tego, że ich konsola jest gorsza, jeśli w odróżnieniu od PlayStation przynajmniej jest w co na niej grać. No i żeby już nie przedłużać, bo chciałbym to tak w miarę skrótowo opisać i podsumować, mi po tych pokazach było po prostu przykro. Ja się na nich absolutnie zanudziłem i współczuję każdemu, kto razem ze mną siedział i to oglądał. Dajcie znać, jak sami te pokazy oceniacie, dajcie znać, co o nich myślicie, dajcie znać, jakie premiery was zainteresowały, bo może pośród całego tego gąszczu nudy i ja znajdę coś dla siebie. Ode mnie to tyle, dziękuję bardzo za oglądanie, trzymajcie się, cześć.